Prezentujemy Państwu małego mrównika. To zwierzę, które no, przypomina najbardziej, jakby ktoś pytał co, no to jakiegoś kosmitę, tak? Bo to jest zwierzę, które nie ma odpowiednika w żadnej innej grupie ssaków. Wygląda bardzo zadziwiająco jako dorosłe, a jako maleństwo to już w ogóle. Zwierzę w ogrodach zoologicznych bardzo rzadkie i bardzo rzadko się rozmnażające. W Europie w tej chwili są w 19 ogrodach zoologicznych. W zeszłym roku urodziło się 5 młodych. Nie wszystkie się odchowały. No, my mamy nadzieję, że nasz, który ma już ponad tydzień, zdrowo rośnie, zdrowo je i uda nam się go odchować i będzie podtrzymywał tę populację w hodowli. Niestety w naturze coraz mniej mrówników jest, nikt nawet nie wie ile, bo ich tryb życia jest tak dziwny. One są nocne, typowo nocne, wychodzą ze swoich nor dopiero gdy jest bardzo ciemno. Stąd te wielkie uszy to jest ich podstawowe źródło orientacji w terenie. No, również pozyskiwania pokarmu. One są w stanie wysłyszeć larwę owada poruszającą się metr pod powierzchnią gleby i do niej się dokopać i zjeść. Główny pokarm jednak stanowią mrówki i termity. Przy pomocy potężnych pazurów one mają ogromne zdolności do kopania i są bardzo silnymi zwierzętami. Rozwalają nawet najtwardsze gniazda termitów, które są właściwie murowane. To jest tak jak beton, co zresztą nam pokazały. Po przyjeździe jeden z naszych mrówników znalazł pęknięcie w betonie, one nie były jeszcze tam, gdzie dziś są, w innym pomieszczeniu. I to pęknięcie w betonie w ciągu paru minut poszerzył na tyle, że mógł się zacząć zakopywać. Nie ma zębów, no, chociaż należy do zębu tubulidentata, czyli słupozębnych. On praktycznie nie ma tych zębów, bo nie są do niczego potrzebne. On łyka mrówki, termity i to jest jego główny pokarm. Co powoduje, że w ogrodach też są kłopoty z karmieniem. Oczywiście my nie mamy takich ilości mrówek i termitów. Stosujemy specjalną karmę dla mrówkożerów, która jest opracowana. No i na tej karmie czują się dobrze, rosną i żyją bardzo długo, nawet powyżej 40 lat, co dla takiego zwierzęcia jest okresem bardzo długim. W ogóle rodzą się rzadko, bo rodzą się raz na rok, raz na 2 lata. To nie jest gatunek, który się rozmnaża szybko. Nie wszystkie pary ze sobą pasują. Jakieś jest chemia, wiemy, że u nas też tak jest, tak? Nie każda para to jest para. U mrówników też tak jest, także w ramach programu hodowlanego, który koordynuje osoba, my też te samce przywozimy, żeby właśnie skojarzyć. Jest ogromny problem z rozpoznaniem płci.
Dopiero u dorosłych osobników i to właściwie w okresie rozrodu można powiedzieć, kto jest chłopak, a kto jest dziewczyna. Tego malucha będziemy musieli testować genetycznie, żeby wiedzieć, jakiej płci on jest. Także na początku, kiedy tego jeszcze nie wiedzieliśmy, w ogrodach zoologicznych często były dwie samice i dwa samce. I no nie było rozrodu z natury rzeczy. Także jest kilka problemów. Żywienie było problemem, to powoli pokonujemy, ale nadal rozrody są rzadkie. No, wygląd tego stwora jest po prostu nieprawdopodobny.
Czyli jest też problem z imieniem.
Jest też problem na razie z imieniem, tak, bo jeszcze nie wiemy, kto on jest, chłopak czy dziewczyna.